Dzień dobry, moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaj, a przed wami 28 materiał z gry Kingdom Rush Vengeance. Przed nami drugi etap czwartego rozszerzenia fabularnego, czyli A Night in the Swamp. Jest to kontynuacja tutaj naszego zgniłego lasu. Tak się zastanawiam, którym bohaterem moglibyśmy tutaj zagrać, bo no ten Tramin też może on jest spoko, bo zadaje dużo obrażenia, ale też czuję lekki trochę niedosyt. Się tak zastanawiam, bo tutaj, kurczę, trudne są te lokacje. Ta pierwsza lokacja już mnie tutaj, można powiedzieć, zraziła bardzo do tego etapu. To oczywiście nie oznacza, że nie chcę go przejść. Będę chciał wszystkie etapy w tej grze przejść, ale się tak zastanawiam. Jestem teraz w kropce, kurde. Nie wiem, którego bohatera wziąć. Może, tak jak powiedziałem wcześniej, weźmiemy teraz tego Ace Culta, zobaczymy, jak on sobie poradzi. Bo ten Ace Cult mi się całkiem podobał, jak go odblokowywaliśmy. Co byśmy mogli tutaj ulepszyć? No chyba na skilla pójdę, no co ja bym mu tu ulepszyć? Skill też jest spoko. Skilla możemy używać. Więc myślę, że te upgrade'y będą w miarę rozsądne. I odblokowaliśmy taką nową wieżę, jaką jest Swamp Thing. Pamiętam, że była ona dobra, nie wiem, jak ona się tutaj spisze, ale obstawiam, że skoro ją odblokowaliśmy na tym etapie, to wydaje mi się, że ona będzie przystosowana pod ten etap. No i co? Wymieniłem ją za haraserów, bo kości całkiem spoko robotę tu robiły. Piecyk też całkiem spoko robotę tu robił. Ci, no tak średnio bym powiedział. Myślę, że tych bym wymienił na haraserów. No ale wtedy bym nie miał, tych kości, nie? Albo tych, nie, tych nie wymienię, bo ci są wspaniali po prostu. No chyba, że full pójdę w nich, nie? Kurde, wam powiem, ta wieża jest o tyle spoko, że to jest dwa w jednym, nie? Z jednej strony jest magiem, z drugiej strony ma baraki. Jest tak naprawdę uniwersalną wieżą, gdzie możemy wszędzie postawić, którą możemy wszędzie postawić. Zobaczymy, jak to pójdzie. Mam nadzieję, że Ace Cult tutaj jak najbardziej da radę. Jestem też ciekaw tego Swamp Thinga. Swamp Thing, widziałem, ma dosyć duży, duży obszar rażenia, więc ja bym go postawił gdzieś w tym miejscu. O, widzicie, nawet on, kurde, ten bije na dystans. Tu mi będą wychodzić. To ja sobie powiem wam, pójdę trochę w tego Swamp Thinga. Mam nadzieję, że on sobie tutaj poradzi. Co to w ogóle idzie? Idą duchy. Duchy są odporne na... On bije obrażenia fizyczne, tak? Duchy są odporne na magię. Więc może pójdziemy w tą magię, nie? Pójdźmy w tą magię. Nie, duchy są odporne na obrażenia fizyczne. Magią najlepiej atakować. To miałem na myśli od samego początku, się po prostu pomyliłem. Myślę, że ulepszymy sobie razu to. No i Ace Culta możemy tu postawić. Wydaje mi się, że... Dobra, tu zrobię... Aha, kurde, zapomniałem o tym piecyku jeszcze. To piecyk myślę, żeby tu się spisał. Tu postawię piec. Tu postawię piec.
No i zobaczymy, co z tego wyniknie. Tu bym też postawił tego, ale nie będę kombinował na razie. Jeszcze tu jest ta droga. Mam nadzieję, że to się spisze. Dalej nie uważam, że to jest jakaś super taktyka, bo tak wiecie, wszystkie te poziomy, wszystkie te levele mają jakieś swoje unikalne, można powiedzieć, deki, można powiedzieć, jakby takie, wiecie, każdy z tych poziomów ma coś takiego, że zawsze znajdzie się ten jeden deck, który pozwoli wygrywać te wszystkie poziomy na 3 gwiazdki. A problem w Vengeance jest taki, że i Alliance w sumie też, że tu jest dużo wież i mamy naprawdę duże pole do popisu, co jest oczywiście minusem, ponieważ mamy jakby mniej, dłuższą drogę do jakby sprecyzowania, który deck będzie najlepszy dla tych poziomów, bo na przykład w takim Origins to mieliśmy tylko 4 wieże i każda z nich miała tam po 2 finalne ulepszenia, więc jakby ten proces po prostu znalezienia dobrego decku, w sensie dobrego ustawienia wież, nie był jakiś czasochłonny, a tutaj no jest tych wież bardzo dużo, nie? Więc to jest niestety minus. Swamp Thing widzę, że może atakować na całą mapę, to mi się podoba. Ma tak duży obszar rażenia, że... Co on tu ma w ogóle? Aha, każdy... Okej, dobra, później sobie poczytam, bo na razie idą przeciwnicy. O Jezu, czy tu idą latający też? Mam nadzieję, że nie. Co? Ja tu postawię... Ja maga tutaj postawię. A tu postawię kościotrupki. Czemu? Nie wiem. Tak mi się jakoś po prostu widzi, że będzie dobrze. Aha. Aha. Mamy to spowolnienie, nie? Ale to nie działa na duchy niestety. Shit. Tamci atakują tamtych. Dobra, Acecult, idź tam. Szkoda, że ten mag, moi drodzy, to on ma mały zasięg tutaj po prostu. No dawaj, Acecult. Aha, dobra. Zginął od tej wieżyczki. Chyba jakaś Tesla czy coś. Ja będę szedł w tego maga tutaj, żeby on miał w miarę duże możliwości. No widzicie, jeszcze tych tutaj mamy. Kurde. To jest niefajne. O i znowu widzicie, <laughs> nie mamy tu żadnej wieżyczki, która bije. Powiem wam tak. Tutaj jest straszny problem z, wydaje mi się, obrażeniami fizycznymi. Dużo magów stawiam, nie? Tamci mi już przechodzą. Już dobra, przeszli mi, trudno się mówi, nie? Trzeba zadbać o obrażenia fizyczne. Kurwa, mogłem tu postawić ten piec cały.
Nie, moi drodzy, nie, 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 to tak nie może być. Kurde, nie wiem, co by tu było dobre, jaki deck by tu pasował. Też nie chcę was pytać, bo zanim wy napiszecie komentarz, to już zdążę tą grę ukończyć pewnie. Więc raczej wasze porady tu zbytnio nie pomogą. Musiałbym się tutaj sam domyślić na szybko. O, kurde. Eiskal był całkiem spoko z tego, co widzieliśmy teraz, więc bohatera zmieniał nie będę. O, a w ogóle zupgrade'ować go <laughs> mogę. On tu ma tą fajną kulę, nie? Ja ulepszę tą kulę. On całkiem spoko jest, ale tutaj to jest jakaś tragedia. Kurde, no. To tak nie może być. Widzieliście, duchy mi... A może do Ork Szamana wrócę? I wymienię go za tych. No tylko teraz muszę wziąć jakieś baraki, nie? I chyba pójdę w haraserów.
Your last breath.
A jeśli chodzi o obrażenia fizyczne, wam powiem, że nie jest tutaj zbyt, zbyt dobrze. Znaczy, no haraserzy będą bili obrażenia fizyczne, tak? Ale kurczę, jeśli chodzi o... Nie wiem, czy też ten piec jest jakiś super dobry. Tutaj widzieliście, ten piec, ja go tam postawiłem, ale ten piec... Nie ma go też gdzie tam postawić za bardzo i nawet ten las, nie? Ja bym wymienił ten piec na coś innego, a może wrócę do tych, do Cepelina. Tylko Cepelin też nie jest jakiś super, on, wiecie, on fajnie wygląda jako wieża, grafika dużo mówi, że kurde, to musi być kozak, a jednak w praktyce no ten Cepelin nie jest jakąś super wieżą, mało bije, nie jest jakiś super. Co my tu jeszcze mamy z tych wież? Też wiecie, to nie jest tak, że grając tymi lepszymi wieżami w Kingdom Rushach, to w sensie w tych nowych Kingdom Rushach, to też będziemy jacyś super, bo są takie sytuacje, gdzie wzięcie starych wież, na przykład łucznika, bardzo dużo pomaga, bo łucznik to jednak jest klasa sama w sobie, więc musiałbym się tu zastanowić, może faktycznie do łucznika wrócę. Więc nie wiem, czy to jest dobry moment, żeby do łucznika wracać, nie? Były takie momenty już wcześniej, ale czy teraz się to spisze? No powiem, ten Cepelin też mi jakoś po głowie zbytnio nie chodzi dobrze. A mamy też Swamp Thinga, nie? On bije obrażenia fizyczne. Może się to spisze. Chyba że no, zostawię te kości, nie? No, te kości mało kosztują i bardzo dużo biją. Nie wiem, po co ja mam je wymieniać. Więc na razie zostajemy przy tych kościach. A teraz, moi drodzy, pójdźmy sprawdzić, jak to się spisze. Tak jak mówiłem, wolę ukończyć level w jednym odcinku, niezależnie od tego, czy on będzie trwał 30 minut, czy będzie trwał 5 godzin. Chcę dojść do takiej taktyki w jednym odcinku zawsze, żeby ten level ukończyć, więc to jest taka zasada, której chcę się tutaj trzymać, jak to było wcześniej.
Pleases you.
No i Skalda tu postawimy. Ork Szaman, jak pamiętamy, bardzo dużo obrażenia robił. I on by się, myślę, tutaj spisał, w tym miejscu. Wydaje mi się, że ten miał bardzo dobre ułożenie, bo bił praktycznie na dystans wszystkich. Więc ja go sobie tutaj z chęcią ulepszę. Z tym, że tutaj idą ghosty. Tu idą ghosty i to jest problem. Ork Szamana wam powiem, ja tutaj postawię. Ma dosyć duże, duże, duże pole rażenia. Tu zrobimy tak, tu zrobimy tak. Nie wiem, czy to będzie dobre. Możliwe, że nie za bardzo. Wiecie co? Zrobię na odwrót. Zrobię na odwrót, ponieważ żebym golema mógł tu wypuścić ze szkieletów i on będzie blokował tą drogę. A jeśli chodzi o haraserów, a to już mnie nie stać. <laughs> Więc musimy zarobić i postawić haraserów. Bo haraserzy sobie na spokojnie chyba z tymi pierwszymi przeciwnikami tutaj poradzą, ile duchy nie będą szły jako pierwszy, nie pamiętam. Ale trzeba to ogarnąć.
Burns like the cold.
Kości są całkiem spoko, ale też muszę jakieś baraki tu postawić. No tak średnio będzie. Może tu? Pamiętacie, przechodziły te wieże... Znaczy wieże, przechodziły wilkołaki. Dobra, teraz szkielety idą. Myślę, że możemy zamrozić. Jakby widzicie, no ten mróz, to nie wiem, po co ja go puściłem. On nic nie robi kompletnie tym. Nic nie robi kompletnie tym duchom. Więc to też nie jest jakieś takie super. Tu mogę to zrobić.
Electrifying!
I co? Ghost idzie. Ghost idzie, no to ja ulepszam tego bombla. Patrzcie, jak pięknie Ace Card poszedł. Nie wiem, czy on im coś w ogóle robi. On w ogóle bije obrażenia magiczne. Od tego zacznijmy.
Nature's my weapon.
Dobra, ulepszyłem tego Ork Szamana jeszcze na wyższy level. Zobaczymy, jak sobie będzie z nimi radził. Choć widzicie, nie za bardzo on sobie z nimi radzi, ponieważ... Dobra, ulepszę tutaj tego Ork Szamana.
Nature.
Shit. A myślałem, że będzie więcej im bił trochę. Nie będę na razie fal przepuszczał, bo jestem w kropce. Nie chcę sobie utrudniać.
Electrifying!
Postawię drugiego Ark Szamana. Będę ich równo ulepszał, to może coś z tego wyjdzie. Ale te poziomy naprawdę są trudne. Myślałem, że one są łatwiejsze. Pamiętam, oglądałem filmiki, to one naprawdę były trudne. Dla wszystkich praktycznie, u których to oglądałem. I myślałem, że no, tak jak wszystkich plansz, rozwiązanie problemu jest proste. A tutaj widzicie, nie jest tak prosto. Trzeba wśród tych wieży znaleźć ten jeden deck.
Już nie wiem, co budować, nie? Bo kurde, idą ghosty, a tylko ten atakuje, nie? Tylko że on będzie bardzo wolno atakował, szkoda kasy. I znowu mi przechodzą. Ja jeszcze mam tych, kurde, te fioletowe, o których w ogóle zapominam. Wieżyczki. I patrzcie, i znowu jest taka sytuacja, że skończę z jedną gwiazdką. Nie, nigdy nie wiem, jak ten początek wybronić.
Nature's my weapon.
No dobra, niech przejdą, no znowu przejdę na jedną gwiazdkę. Ważne, żebym to w ogóle przeszedł, nie?
One with the storm.
No i co, przeszli. No i co ja mam na to poradzić? Przeszli, tyle. Teraz idzie ten. Odporny na obrażenia fizyczne.
One with the...
No mamy tego Ork Szamana ulepszonego. A czemu w ogóle atakuje? On atakuje, tylko... Tak jakby, nie wiem, on miał zmniejszone... Nie, on nie ma zmniejszonych obrażeń.
Feel the wrath of nature. Electrifying!
Too slow.
Co to jest? Serio? Dobrze, że oni są odporni na ten, na... Dobra, tak zrobimy. O.
Blade.
To są jakieś jaja tutaj istne.
Fear seizes you.
Dosłownie.
Behold our wishes.
No nie gadaj, nie?
This cold war.
Ej, Skald. Ratuj. Majster.
Swift as a coursing river.
A glimmer and you're toast.
Revenge is best served cold. Nothing burns like the cold. Fear freezes you.
Ours is your last breath.
Dziewiąta fala idzie. Dziesiąta, dziewiąta. Tu mi przechodzili, tak? Ulepszamy magię.
This is a cold war.
Pierwszy raz mam taki faktyczny instynkt, kurde, że muszę tego bohatera przemieszczać. I zanim mi napiszecie w komentarzach, żebym używał tych fioletowych kamieni, to ja zdaję sobie sprawę, że one istnieją tutaj, ale ja o nich zapominam cały czas, ja na nie nie zwracam uwagi. Kiedy tyle dzieje się na ekranie, to ja nie ma szans, żebym się skupił tak na otoczeniu, żebym klikał w te fioletowe. No teraz mogę sobie kliknąć. Ale średnio, średnio. No dobra, tam uratowało mi, dwa życia mi zostało, więc może coś tam uratowało, nie będę narzekał, ale żeby się skupić na tym, to trochę trochę trudno. Szybko ta fala w ogóle mija.
Too slow. Ours is your last breath.
No teraz tam na górze idzie, co? Skubaniec, nie? Po jaką cholerę ja tam postawiłem w ogóle tego maga. Ale nie, no ten mag to myślę, że się tu spisze całkiem, żeby ich powykańczać ostatecznie.
Nothing burns like the cold.
Bo postawmy tutaj Skalta, zobaczymy, jak on sobie poradzi.
No man should have this power.
This might sting! Spooky and scary!
Fear freezes you. This is a cold war. Revenge is best served cold. Nothing burns like the cold.
Bow and blade, the sky will turn not today. How much power is too much?
Any last words?
No man should have this power.
Let's make some kebabs.
How much power is too much?
Co to jest? Aha. Odporny na magię. Dobra, no to lecimy w szkielety. No to lecimy w szkielety. No, ale przynajmniej respi pieniądze dodatkowe. Ciekawe, ile Gelda daje. 80 chyba z tego co widzę. To dużo.
This might sting.
Okej, dobra, podoba mi się to.
Got milk?
Idziemy maksymalnie w damagę. A, to mam ulepszone tutaj, dobra. Co ten w ogóle ma? Insta-kill jakiś robi. Insta-kill? Biorę. Stun enemy. Coś jeszcze, dobra. Bo tu się gorąco robi.
Let's make some kebabs.
Czuję się dosłownie jak w saunie. Nie ma to zbytnio większego sensu, ale trudno. Nie mów, że ja...
Nie gadaj, że mogę go wypuścić. To ja już wiem, czemu pamiętam tyle o tej wieży. Ja pierdolstein. Zapomniałem kompletnie, że mogę go wypuścić.
I will see no.
Ale kurde, nie, ten w tej formie takiej <laughs> mi się bardziej podobał, szczerze. Niech rzuca dalej. Czyli to jest pod mili? Nie wiem.
One with the storm.
Milk? Milk? Any last words?
Ale pięknie ta kula teraz idzie po nich. Shit.
Let's make some kebabs.
No man should have this power. How much power is
Boję się trzeciego levelu, co tam się będzie działo. Powiem wam, że Ace Card daje radę, bardzo mi się podoba. Tutaj idealnie sprawuje się.
Bon appetit!
Bon appetit, bon appetit.
This might sting!
Another one bites the blast.
Any last words?
No i znowu tak samo jak wcześniej kończymy z kilkoma życiami jedynie. Nie wiem, może jakbym tu używał tych fioletowych kryształów na czas, to by dawał radę, ale no i tam, nieważne. Ważne, że przeszliśmy. Nie skupiamy się na gwiazdkach, bo one są niepotrzebne do platyny. I mamy nowego bohatera, jakim jest Jack-o'-Lantern. No tej postaci chyba nie trzeba przedstawiać. Ona jest dosłownie w każdym filmie o Halloween, w każdej grze o Halloween opartej. W każdej książce, może nie w każdej książce, nie znam się na książkach, ale no Jack-o'-Lantern wydaje mi się, że jest powszechny, jeśli chodzi o Halloween, jeśli chodzi o, nie wiem, globalną naszą rzeczywistość, świadomość powszechną. No i co on tu robi? Nie wiem, ulepszę na maksa <laughs> skilla jego. Ale żeby nie było, bo on czasami ci wszyscy bohaterowie to oni zwykle, wiecie, oni aktywują niektóre skille dopiero po jednym ulepszeniu, więc pójdę tak.
On coś tu respi, nice, biorę go. A jeśli chodzi o towerki, no to wam powiem, że Haraserzy spoko, Orc Shaman spoko, Blazing Gem spoko, Szkielety, Swamp Thing, nie wiem. Nie wiem, co o tym myśleć. A tutaj co? O kurde. Ten poziom wygląda ciekawie. To jest jakieś stare miasto. Fuck, tu jest jakaś fabuła, ale to jest nieistotne. <laughs> No, you will pay. Coś tam, coś tam. I my mamy z tym walczyć, rozumiem, tak? Okej. Brzmi to ciekawie, ale nie, ja sobie odpuszczę to na razie. W dzisiejszym odcinku to będzie wszystko, moi drodzy. No i co, widzimy się kolejnym razem już jutro o godzinie 16. Zbliżamy się do ukończenia tej gry. Czekajcie, który to będzie dzień? Kiedy ja to wrzucę? Sobota, nie? Sobota to będzie 22 luty. Czyli 23, czyli niedziela. To będzie finał tego poziomu. Czyli już w środę mamy tą grę skończoną, czyli potem po środzie czwartek, piątek, sobota, niedziela. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, Hammerhold i Pirate Kings. No i jeszcze może dogram chociaż ukończenie fabuły w Kingdom Rush Alliance, jeśli mi się uda. A tymczasem, moi drodzy, ja się z wami żegnam i widzimy się kolejnym razem w Kingdom Rush Vengeance. Cześć!